Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale. Wybaczcie mi z góry to, że w tym momencie będę chyba dwie albo trzy osoby zabijał z wyrzutni rakiet piechoty, ale no słuchajcie, czasem trzeba sobie radzić, tym bardziej jeśli gra się na takiej otwartej mapie, jaką jest Park Lumpów i z taką bronią główną, jaką jest U M P, U M P, U M P, które jak wiemy jest P D W, a jak wiemy P D W za bardzo nie nadają się do walki na dłuższe dystanse. Moi drodzy, na pewno jesteście strasznie zdziwieni. Pewnie niektórzy z was się nawet martwią o moje zdrowie. Co ja takiego musiałem zrobić złego, albo może dobrego, że wrzucam film w zasadzie jeden po drugim. Tak jest. Co się musiało stać takiego? Słuchajcie, stało się to, iż pojawiła się sprawa niecierpiąca zwłoki. Tak jest. Zanim o tych sprawach niecierpiących zwłoki, moi drodzy, Park Lumpini, Park Lumpów w dużym podboju z U M P czterdzieści pięć? Nie wiem, albo U M P dziewięć. Zaraz to się gdzieś tutaj wam na pewno pojawi, jak kogoś zabiję, a czasem mi się kogoś w tej rundzie zabijać udawało. I generalnie to jest tylko i wyłącznie tło do dzisiejszego takiego mojego pierdzielenia, bo jako tako gameplayem się zajmować nie mam zamiaru. U M P dziewięć, tak, U M P dziewięć. Słuchajcie, pierwsza, najważniejsza sprawa. sześćdziesiąt klatek na YouTubie. Aktualnie praktycznie pod każdym jakimś tam większym kanałem na YouTubie trzy czwarte komentarzy albo połowa to zapytania typu kiedy będziesz nagrywał w sześćdziesięciu klatkach e, i tego typu różne atrakcje. Apeluję, spokojnie, nie srajmy żarem, luzik. E, to jest proces, który na pewno wszystkich prędzej czy później dotknie. Ja jestem taką osobą, że jeśli już coś tutaj chcę zrobić, tak, i zazwyczaj mnie wiecie, jeśli jakieś nowości wychodzą, to staram się robić to w miarę szybko. I tak też, moi drodzy, będzie w przypadku sześćdziesięciu klatek na moim kanale. Jednakże jest to uwarunkowane pewnymi rzeczami. Będę tutaj naprawdę nieźle sobie radził z tym U M P, aż się sam dziwiłem, że tak mi dobrze poszło. Chwyt pochylony, tłumik, no naprawdę niezła sieka się działa. A na końcu jeszcze zresztą zobaczycie, co się stało, bo, bo to też jakiś bóg chyba Battlefielda się włączył mi nagle. Pierwszy raz coś takiego miałem. Po kolei.
Moi drodzy, dzisiaj, czyli pierwszego listopada, w Święto Wszystkich Świętych, <laughs> w Święto Wszystkich Świętych, Firefox został zaktualizowany. On został zaktualizowany tak, że odtwarza filmy, które natywnie, pierwotnie zostały wrzucone w sześćdziesięciu klatkach. Jednakże, żeby nie było tak różowo, on nie odtwarza tych filmów w sześćdziesięciu klatkach. On je odtwarza w klatkach trzydziestu, ale, ale jest to progres. Jest to progres, gdyż na samym początku, jak Chrome em, dał tą możliwość, to Firefox niektórym użytkownikom po prostu nie otwierał w ogóle takich plików. Co się lekko mijało z celem, żeby wrzucać pliki w sześćdziesięciu klatkach, kiedy jedna czwarta twoich widzów może nie mieć dostępu do takich materiałów. Wiadomo, wystarczy zmienić nagry-, wystarczy zmienić przeglądarkę. Ale wiemy, jak to czasem jest. Czasem jesteśmy leniuszkami, czasem nam się tutaj nie chce coś zrobić prostego. No, prawda, sam też tak mam. Nie mamy się co na ten temat rozwodzić. Jednakże sytuacja się zmieniła. Firefox odtwarza te sześćdziesiąt klatek, w trzydziestu co prawda, ale filmiki działają. Więc słuchajcie, decyzja zapadła. Kromka mm, kupuje nagrywarkę nową. W przyszłym tygodniu powinienem ją dostać. Będzie to Elgato Game Capture H D sześćdziesiąt. Dlaczego Elgato, a nie AverMedia U trzy? Dlatego, ponieważ jeśli chodzi o Elgato, jestem bardzo przyzwyczajony, ufam tej firmie. Moje Elgato ani razu się nie zepsuło. Słyszałem o wielu problemach z AverMediami, chociażby Rok miał wiele problemów z AverMediami. Tutaj mówię tak generalnie, wiadomo, to na pewno zależy też od, od zwykłego egzemplarza. Aczkolwiek Elgato ma wiele rzeczy, które no po prostu świetnie mi się podobają, począwszy od kolorków, możliwości ustawienia ich od razu, no i przede wszystkim, słuchajcie, no to jest kluczowe, kluczowe. Elgato H D sześćdziesiąt nie wymaga U S B trzy zero, ja mam w laptopie U S B dwa zero, więc problem, jakiekolwiek dyskusje rozwiązują się automatycznie same. Więc tak, to będzie w przyszłym tygodniu. I teraz pozostaje mieć nadzieję, że mój kochany laptop, który, no, co prawda to jest z tego, co tutaj widzę, i siódemka, także całkiem spokojnie sobie daje radę tutaj z renderowaniem i z różnymi takimi rzeczami, będzie sobie również dawał radę z obsługą tejże właśnie nowej nagrywarki, no i z renderem tych sześćdziesięciu klatek, prawda? Na samym początku software elgatowski dwa zero, który umożliwia to, był na tyle zbugowany, kiedy on wyszedł, że no wszyscy mieli problemy. Większość ludzi nawet z tymi mega zajebistymi pecetami miała po prostu problemy z tym, żeby sobie włączyć cokolwiek, tak? Przemcio, który ma niesamowity kombajn, mówił, że no po prostu nie działało mu to, tak? Ja wczoraj sobie to sprawdziłem, okazało się, że na szczęście wszystko jest w jak największym porządku, w jak najlepszym porządku, więc jestem dobrej myśli. Także będziemy się przesiadać na sześćdziesiąt klatek. Jeszcze tutaj parę gameplayów mam, które będę starał się sukcesywnie opróżniać do momentu, kiedy te moje Elgato przyjdzie. We wtorek będzie... Co będzie we wtorek? We wtorek będzie wtorek, a we wtorek będzie topka na październik. Odnośnie topki. W tym momencie, jeśli będziecie wysyłali topkę, materiały na topkę, no to ona, te materiały będą po prostu na następny miesiąc. I jeszcze z takich ogłoszeń parafialnych, bo dzisiaj, tak jak mówię, ogłoszeniowo tutaj, wiecie, taki niby cicho ciemna kromka, jednak zrobiła filmik po dwóch dniach, a nie po czterech albo po pięciu. Docencie to, ho, ho. <laughs> Słuchajcie, mamy już, mamy już jasność co do premiery Hardline'a, marzec dwa tysiące piętnasty. Mamy jasność co do premiery Battlefronta. Tak jest, Battlefield Battlefront, to będą święta Bożego Narodzenia, tak? Święta Bożego Narodzenia dwa tysiące piętnasty, czyli mamy marzec Hardline, święta Bożego Narodzenia mamy, mm, mamy tego, no, Battlefronta. No i mamy y, dopiero w dwa tysiące szesnastym roku Battlefielda pięć. Teraz gramy w czwórkę. Dobrze mówię. Tak, Battlefielda pięć. Także cykl życiowy tutaj zostań, został rozłożony, wydaje mi się, całkiem dobrze. Każdej z tych gier. Hardline'a oczywiście będę kupował, no bo jako kanał Battlefieldowy, no samo przez się rozumie, że będę w niego grał i będę starał się wam tym niezdecydowanym, jak, jak i tym bardziej zdecydowanym przekazać jakąś tam swoją opinię na ten temat. Um, oczywiście, kiedy Battlefield Hardline wyjdzie, będę dalej grał w czwórkę, bo tutaj sprawa no, jest tak porobiona, że jednak to nie jest następca, jak było w przypadku czwórki, że był następcą trójki. Dla mnie to jest taki spin-off, coś takiego, wiecie, po środku. Aczkolwiek ja jestem umiarkowanie nastawiony do tego wszystkiego i uważam, że jeśli gra będzie dobrze zrobiona, jeśli będzie się bronić, to mnie żadni policjanci i złodzieje nie przeszkadzają. Także to jest ta kwestia. Co do Battlefielda, Battlefronta, nie wiem. Ma być gra epicka. Ja widziałem jakieś urywki deweloperskie um, odnośnie grafiki, odnośnie rozgrywki. Jeśli to ma być Battlefield w Star Wars z tymi takimi mechanizmami typowo growymi, jakie prezentuje Battlefield, to myślę, że jakoś przeboleję futurystykę.
Chyba że wymyślą jeszcze coś innego zupełnie. Wystarczy, wydaje mi się, poczekać na jakieś informacje odnośnie trailerów, bet, pewnie takie będą. Może jeszcze nie teraz na pewno, ale, ale no jednak trzeba na to poczekać, żeby jakąkolwiek inną opinię poza gdybaniem tutaj wydać. Także moi drodzy, H D sześćdziesiąt będzie w drodze w tym tygodniu, mam nadzieję, no, w przyszłym, bo oglądacie to w niedzielę. We wtorek będziemy mieli październikową topkę, naprawdę niezłe klipy, naprawdę niezłe klipy, super, że przesyłacie te filmy, mieliśmy dużo, dużo propozycji i, i troszkę, troszkę bólu głowy, co by tu wybrać. No ale to wszystko zobaczycie we wtorek. No i jeszcze te ogłoszenia odnośnie właśnie Battlefieldów, które już wiemy kiedy będą, także powoli można się nastawiać na nowe gameplaye. Także moi mili, pamiętajcie, Kromka biega, radzi nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnym materiale. Trzymajcie się, pa pa!